Dobry wieczór. Kochani, życzę wam na te święta wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Żebyście byli mądrzy i przede wszystkim cierpliwi. Cierpliwość jest bardzo ważna i jest bardzo przydatna. Zarówno w kontaktach z drugą płcią, jak również um, w, w kontakcie z Panem Bogiem. Bowiem nie ma co wymuszać różnego rodzaju rzeczy, po prostu wszystko niech idzie swoim torem, no nie? Swoim tempem. Co wcale nie znaczy, że jeżeli ty jesteś chory, to Bóg tak chce. Nie. Bóg tak nie chce, chyba że przyszedł do ciebie, objawił ci się osobiście, rozmawiałeś ze swoim spowiednikiem na ten temat i wiesz, że to był Pan Jezus i powiedział ci, że to jest twój krzyż, choroba, nie? To wtedy jak najbardziej wskazane jest, abyś ten krzyż przyjął. Natomiast w innym wypadku wolą Bożą jest to, abyś był zdrowy. To jest pewne na sto procent. Tak więc na te święta życzę wam wiele zdrowia, cierpliwości, mądrości, smacznych dań. Jeżeli zejdziemy na ziemię, to bardzo smacznych dań. Mam nadzieję przede wszystkim, że nie będziecie w te święta sami. I nawet jeżeli jest tak, że jesteście sami, to spotkajcie się z innymi, którzy również są sami i nie będziecie sami. I te osoby również będą same. Nie warto być w święta samotnym. Naprawdę. Oraz szczęśliwego nowego roku.
Z racji takiej, że każdy nowy rok jest super, hiper wystrzałowy, to żeby kurczę nie był wystrzałowy dla was na tyle, że urwie wam palce albo coś innego. Tego nie chcemy. Nie, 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 nie. Ja natomiast, cóż, jestem w tym miejscu, w którym jestem, dlatego że w moim pokoju dzieją się teraz różne dziwne rzeczy, których ja nie rozumiem, ale nie muszę wszystkie rozumieć. I dlatego cierpliwie czekam, aż to się skończy. A wiem, że się skończy. Będę mógł wsiąść z powrotem na swój wózek, kiedy będzie już cieplej, coraz cieplej. Będę mógł wybyć sobie gdzieś na zewnątrz, pojeździć. Och, jak bardzo będę go chciał. Jak bardzo bym chciał pojeździć sobie z kimś, bo nie jeżdżę sam. Za duże ryzyko wypadku. I dlatego wolę jeździć jednak z kimś. Mieć w razie co asekurację za sobą. Usłyszałem kiedyś słowa, że jeżeli podobają ci się młode dziewczyny, to w porządku. Jeżeli dorastasz i wciąż się podobają młode dziewczyny, to w porządku. Ale jak zaczynają podobać się dzieci, to znak, że najwyższy czas schodzić z tego świata. Podejrzewam, że jest w tym racja pewna. Ale nie o tym, nie o tym, nie o tym. Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów wywyższony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje.
Wzgardzony, okryty chwałą, Król nad wiekami, a Słowo ciałem się stało i zamieszkał między nami. Wyobraźcie sobie, jak ogromną Bóg musi darzyć nas miłością, jeżeli Jego Słowo stało się ciałem. Wyobrażacie sobie, że kochasz te kogoś tak mocno, że aż bez żadnego kontaktu fizycznego to osoba zachodzi w ciążę i rodzi się nowe życie. Powstaje, nie? To jest niesamowite. Tak było ze świętą Anną i z ojcem Maryi. Dlatego, że oni nie uprawiali seksu. I dlatego jest Maryja bez grzechu poczęta. To nie znaczy, że seks jest grzechem. Jest. O ile nie jest w małżeństwie. Zapraszam zatem do poślubiania się odpowiedzialnie, pamiętając o tym, że miłość to nie jest uczucie. Miłość to nie jest coś na zasadzie wydaje mi się. To jest decyzja. To jest decyzja, z którą trzeba żyć do końca życia. Zapraszam, polecam Jacek Zagórski, trzymajcie się ciepło, błogosławieństwa Bożego na te święta, wszystkiego dobrego. Niech po prostu Bóg wcielony, czyli Jezus Chrystus, objawi wam swoją miłość. Dlatego, że jeżeli objawiłby wam swoją miłość, na którą większość osób nie jest gotowa, a również ja. Ja w pierwszej kolejności nie jestem gotowy, o nie, nie, nie. Bardzo bym chciał poznać taką miłość, ale Boję się, że po prostu kopnąłbym w kalendarz i tyle by ze mnie było. W każdym razie życzę wam, abyście chociaż odrobinkę poznali miłość Boga. Zapraszam, polecam, jak już mówiłem. Pozdrawiam i wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku.